Modlitwa Królowo Nieba w okresie wielkanocnym. Królowo Nieba, wesel się, Alleluja, albowiem któregoś nosić zasłużyła, Alleluja. Zmartwychwstał, jak powiedział, Alleluja. Módl się za nami do Boga, Alleluja. Raduj się i wesel, o Panno Maryjo, Alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Módlmy się, Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, świat uweselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Matkę Jego, Maryję Pannę, radości żywota wiecznego dostąpili. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.